Yo, yo, yo! Dzięki Gplay za nominację! Lecimy z tym. Laki, Laki, to jest moje imię. Yeah, jak sami zapełnione skrzynie. My na fali jak tsunami. Tsunami! A słońce w oddali, tu chłopaki i dziewczyny. Lucky Team z jednej drużyny. Yeah! Ja nagrywam, wy oglądacie. To napiszcie, jak się macie. Babcia mówi do mnie, skończ już grać na kompie.
Co?
Babciu, nie mogę, ja diamenty kopię, to zawody noob versus Pro.
Pro.
Jest wesoło, się kręci koło.
Yeah.
To koło fortuny i brzydka szesnastka.
Tak.
Chcę być dobry w Minecrafta.
Chcę.
FIFA Rafa, Andrzej Szafa.
Szafa, szafa.
Nie chcę cały czas dirta zbierać. Chcę epickie domy, epickie samochody, mieć najwyższy level i najlepszy mebel, trzy wille i trzy piętra. Tak trzymaj, pozdrowienia. Ej, czary mary hokus pokus. Czemu włączasz Game Mode jeden? Ej, gościu, nie cheatuj. Tik-tok. Tik-tok. Prawie jak tik-tak. Zegar tyka tik-tok, a ty czasu brak, to czas byś kliknął. Link w opisie masz ty, śmiało wpłacaj hajs i ty. Dobro wraca, to się opłaca. Dobro wraca, to się opłaca. Chcesz dołączyć do Lucky Team? Kliknij łapeczkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, włącz powiadomienia, a my lecimy z refrenem dalej. Laki, Laki, to jest moje imię. Yeah, jak sami zapełnione skrzynie. My na fali jak tsunami. Tsunami! A słońce w oddali, tu chłopaki i dziewczyny. Lucky Team z jednej drużyny. Yeah! Ja nagrywam, wy oglądacie. To napiszcie, jak się macie. Woo! No i koniec! Super! Ja nominuję tak. Abra, D C Studio i z mojej rodzinki Frania i Lakuś, a zagranicznych to The Game.